Manchester United dawniej był największym klubem świata. Idealnie wstrzelił się w moment rosnącej potęgi telewizji w latach 90., za którą szło globalne zainteresowanie ludzi i coraz większe pieniądze. Absolutnym fenomenem był trener Alex Ferguson, bo potrafił przez ponad dwie dekady ustawiać rywali po kątach. Wygrał dwa razy Ligę Mistrzów i 13 razy Mistrzostwo Anglii. Co zatem jest nie tak z Manchesterem United, że od odejścia Szkota błąka się w ciemnościach? Nie wygrał w tym czasie ani jednego mistrzostwa, wydał za to 1,5 miliarda funtów na transfery, zatrudnił 7 trenerów, a ten ostatni, Ruben Amorim, właśnie przekonuje się, jak bardzo przeklęte jest to miejsce. Zwolnienie dyrektora sportowego Dana Ashwortha zaledwie 5 miesięcy po jego zatrudnieniu też pokazuje, że na Old Trafford pewny jest tylko chaos i to, że ten dom wariatów tak prędko się nie skończy. Zresztą nawet gdy to nagrywam, właściciel Jim Ratcliffe zabrał pracownikom świąteczny dodatek w postaci 100 funtów i zamienił go na voucher, za który można kupić sweter w angielskiej sieciówce. Opowiem Wam w tym odcinku o tym, co gryzie dawnego giganta i o tym, co musiałoby się stać, żeby wreszcie wstał z kolan. Dlaczego kolejni trenerzy po erze Fergusona szybciutko lądowali na śmietniku historii, jakie transfery mogły, ale nigdy nie doszły do skutku i jakie były największe wstrząsy oraz absurdy w ostatniej dekadzie. Dekadzie, która wypchnęła Manchester na margines wielkiej piłki. Była końcówka 2014 roku, gdy były dyrektor sportowy Manchesteru United siedział na stadionie w Pireusie. Czerwone Diabły nieoczekiwanie przegrywały z Olympiakosem 0-2 w meczu Ligi Mistrzów, a Ed Woodward wyciągnął telefon i zrobił zdjęcie tablicy wyników. Ta fotka miała przypominać mu moment absolutnego dna, które nigdy więcej miało się nie powtórzyć. Klub był wtedy niespełna rok od odejścia Alexa Fergusona i po szybkim wyciągnięciu wniosków miał już tylko maszerować w górę. Przyszłość pokazała, że Woodward wytrwał w klubie jeszcze 7 lat, a porażka z Olympiakosem nie była dnem, bo klub te granice żenady śrubował potem wielokrotnie. To prawda, Manchester w międzyczasie potrafił wygrać Ligę Europy i 4 krajowe puchary, ale nie są to triumfy pasujące do standardów klubu z taką historią, klubu, którego miejsce niemal od zawsze było w elicie. Ferguson pracował na Old Trafford 27 lat i wygrał 38 trofeów. Zbudował niesamowite i nieśmiertelne w pamięci kibiców pokolenie piłkarzy. Każdy fan futbolu ma przed oczami finał Ligi Mistrzów z 99 roku i dwie bramki Manchesteru w 91 i 93 minucie spotkania. Słowa Football Bloody Hell wypowiedziane przez Fergusona do dziś są klasyką tego sportu. Czasem aż trudno uwierzyć, że to wszystko runęło tak błyskawicznie. Manchester przestał być już nawet najbardziej utytułowanym klubem w Anglii, bo wyprzedził go Liverpool, mający 69 różnych zdobyczy w gablocie.
Dekada stagnacji jest tym bardziej brutalna, że w międzyczasie ogromnie urósł rywal z niebieskiej części Manchesteru. Ferguson śmiał się kiedyś, że ich stary stadion Maine Road wygląda jak świątynia zagłady. Powiedział nawet, że za jego życia City nigdy nie przejmie od United dominującej roli w angielskiej piłce, a przecież to się stało. Ale przeanalizujmy to po kolei. Ta fotka jest już historyczna. David Moyes 1 lipca 2013 roku usiadł przy biurku Fergusona jako nowy trener Manchesteru United. Po latach zdradził, że na początku był tak zestresowany, że sam zamykał się w tym pokoju i robił próby siedzenia na krześle, żeby podczas prezentacji nikt nie pomyślał, że wygląda głupio. Siedzenie na tym fotelu było dla mnie strasznie dziwne, powiedział Moyes. Dodał nawet, że najchętniej pozbyłby się tego krzesła i przearanżował biuro po swojemu, byle tylko zmniejszyć cień legendarnego trenera. Dzisiaj wiemy, że ten cień był tak duży, że w końcu Moyesa przygniótł. Były trener Evertonu o tym, że zostanie następcą Fergusona, dowiedział się 1 maja 2013 roku. Na jego wyświetlaczu wyświetlił się numer szkockiego trenera, akurat wtedy, gdy przymierzał zegarek u jubilera. Ferguson spytał, czy Moyes jeszcze dziś może do niego przyjechać. Tego samego popołudnia, 9 dni po mistrzostwie, powiedział mu, że będzie następnym trenerem Manchesteru United. Pierwszym od 27 lat, do tego z gigantycznymi oczekiwaniami. Jego kontrakt na 6 lat był symboliczny, bo Ferguson dopiero po szóstym pełnym sezonie zdobył swoje pierwsze mistrzostwo Anglii na Old Trafford. Przychodził ze szkockiego Aberdeen, a dobrobyt i presja wokół klubu były wtedy na zupełnie innym poziomie. Moyes już na starcie stwierdził, że Manchester potrzebuje dwóch transferów: Cesca Fabregasa z Barcelony i Garetha Bale'a, wtedy jeszcze gracza Tottenhamu, ale już będącego w kontakcie z Realem Madryt. Szybko okazało się, że nowy trener nie dostał tego, czego chciał. Nie udało mu się też wyciągnąć Leightona Bainesa, jego byłego podopiecznego z Evertonu, który w ciągu 5 sezonów zanotował 35 asyst. Jedynym letnim nabytkiem Moyesa okazał się pomocnik Marouane Fellaini. Absurdem było jednak to, że United mógł go mieć za 22 miliony funtów, bo tyle wynosiła klauzula. Ale Ed Woodward tak długo zwlekał, próbował pod ten transfer podłączyć też Bainesa, że klauzula wygasła i ostatecznie Manchester zapłacił 5 milionów więcej. To był pierwszy sygnał, że budując wielki klub, wszyscy w strukturach muszą pchać w jednym kierunku. Trener musi mieć świetną relację z kadrą zarządzającą, ta kadra musi znać realia piłki, ludzi, którzy w niej działają, a tutaj od początku było widać błądzenie bez mapy. Manchester w ostatnim sezonie Fergusona, czyli w rozgrywkach 2012-2013, wygrał mistrzostwo starzejącą się kadrą. Byli w niej 39-letni Ryan Giggs i 38-letni Paul Scholes. Rio Ferdinand w obronie miał 33 lata, a Nemanja Vidic 30. Serb zaczynał już mieć problemy z kolanem, przez co dość wcześnie zakończył potem karierę. Moyes próbował odmładzać kadrę, przy okazji wprowadzał nowe zasady jak zakaz chipsów i keczupu na stołówce, co podobno mocno zirytowało Rio Ferdinanda.
Moyes po latach powiedział, że być może wybrał złą komunikację. Przez całą karierę był bezpośredni, a tutaj w nowym środowisku mógł wybrać nieco inną drogę. Pewnie lepiej mogłaby wyglądać też relacja Moyesa z Woodwardem, który dopiero wchodził w nowe dyrektorskie buty i czasem działał tylko pod siebie. Wymyślił na przykład, że United powinni mieć tak zwany tłusty skład, czyli graczy na jak najdłuższych kontraktach. Doprowadziło to choćby do nowej pięcioletniej umowy dla Portugalczyka Naniego, którego Moyes nawet nie miał w swoich planach. Nani zagrał u niego 560 minut, a rok później poszedł na wypożyczenie do Sportingu. Innymi słowy, to było marnowanie kasy. Woodward w styczniowym oknie zaklepał dla Moyesa Juana Matę, ale szkocki trener pragnął też wyciągnąć z Bayernu Toniego Kroosa. Co ciekawe, ten transfer był już dogadany. Mówił o tym agent Kroosa Volker Struth. Kroos mentalnie był gotowy na przyjście do Manchesteru United, ale 22 kwietnia Manchester zwolnił Moyesa, a Niemiec z jego agentem zaczęli rozmawiać z Realem Madryt. W sumie 8 miesięcy trwała przygoda nowego trenera Manchester United, a wspomniana porażka z Olympiakosem 0-2 pochodzi właśnie z tego okresu. Trzeba jednak pamiętać, że Moyes potem w rewanżu wygrał 3-0. Fantastycznie grał Robin van Persie, który strzelił hat-tricka. Manchester odpadł jednak następnie z Bayernem Monachium. W lidze znalazł się poza strefą europejskich pucharów pierwszy raz od 1980 roku. Moyes w swoim sezonie tylko raz wygrał w meczu z pierwszą szóstką. Teatr Marzeń stał się łatwym kąskiem nawet dla przeciętniaków, bo West Bromwich wygrało tam pierwszy raz od 35 lat. Moyes, kiedy przychodził, miał łatkę The Chosen One, czyli wybrańca. Kiedy odchodził, mówiono o nim The Wrong One i powtarzano, jak bardzo pomylił się Ferguson, powierzając swojemu rodakowi tak odpowiedzialną rolę. Manchester był wtedy klubem rozbitym i nie wiedzącym, w jakim kierunku zmierza. Totalnie nie był przyzwyczajony do tego, że może wypaść z karuzeli i nagle odstawać od najlepszych w branży. Woodward po zwolnieniu Moyesa poleciał do Dortmundu na rozmowę z Jurgenem Kloppem. Na pierwszej rozmowie powiedział mu, że Manchester jest spełnieniem marzeń każdego trenera, że to dorosła wersja Disneylandu. Ten cytat podobno jest prawdziwy, bo opisywał go Rafael Honigstein w biografii Kloppa. Słowa o Disneylandzie nie do końca trafiły do Kloppa, a Woodward po latach zaprzeczył, że kiedykolwiek w ten sposób przekonywał go do przyjęcia oferty. W każdym razie Klopp nie dogadał się z United, a kolejną opcją był Louis van Gaal. Holender wcześniej wygrywał trofea w Holandii, w Niemczech i w Hiszpanii. Tym razem nie był tylko wybrańcem Fergusona, ale wyborem grupy analizującej, do której należeli m.in. Bobby Charlton i Brian Robson. Ten wybór wydawał się przemyślany, bo Van Gaal w przeszłości potrafił budować tożsamość całego klubu. Był skromny poza boiskiem i arogancki na nim. Potrafił roztaczać czar władcy i gościa, który weźmie to wszystko za twarz. Niestety ta przygoda potrwała tylko 2 lata i skończyła się jedynie wygranym Pucharem Anglii w 2016 roku. Tak jak Moyes został zapamiętany z fotki przy biurku Fergusona, tak kolejny trener wniósł do świata memów swój teatralny upadek na murawę, potem kopiowany przez media i kibiców całego świata. Chciał tym pokazać, jak bardzo nurkował Alexis Sanchez w meczu z Arsenalem. Van Gaal w ciągu 2 lat wydał na transfery prawie 300 milionów funtów. Mimo to potrafił przegrać mecz z trzecioligowcem MK Dons w krajowym pucharze i to aż 0-4.
Jako były nauczyciel wychowania fizycznego czasami traktował swoich piłkarzy, jakby nadal byli dziećmi. Nie potrafił zbudować dobrej atmosfery w grupie, a do legendy przeszło to, jak wysyłał analizy graczom na maila i sprawdzał w urządzeniu monitorującym, czy ktokolwiek je otwiera i ile nad nimi siedzi. Zawodnicy z czasem otwierali te analizy na telefonach, kładli na stole i szli robić coś innego. Wayne Rooney po latach powiedział, że Van Gaal pod względem taktyki był najlepszym trenerem, u jakiego grał. Holender poległ jednak w zwykłych kontaktach międzyludzkich. Manchester nie grał też porywającej piłki. Nawet sam Allardyce, wówczas trener West Hamu, oskarżał Van Gaala, że jedyne co wprowadził do drużyny, to długa laga do przodu. Doszło do tego, że Holender przychodził na konferencję z wyciągiem statystyk, pokazując, że inni się mylą i tylko on ma rację. Swojego zdziwienia nie mogła ukryć nawet rzeczniczka prasowa klubu z Old Trafford. W drugim sezonie Van Gaala odszedł m.in. Angel Di Maria, który potem w dzienniku Marca powiedział, że Holender był najgorszym trenerem, jakiego miał w karierze. Strzelałem i asystowałem, a on drugiego dnia wyliczał, ile miałem niecelnych podań, irytował się Argentyńczyk, który w innych klubach potrafił być wybitny i być może to nie jest przypadek, że tylko w Manchesterze miał problem z pokazaniem swojej genialności. To za kadencji Van Gaala zdarzały się transferowe flopy, jak Bastian Schweinsteiger, który w ciągu 2 lat rozegrał 13 meczów w lidze. Na plus oczywiście można zaliczyć wprowadzenie młodego Marcusa Rashforda do składu, ale w sezonie 15-16 drużyna nie zakwalifikowała się do Ligi Mistrzów. Chwilę potem wygrała Puchar Anglii, ale Woodward jeszcze tego samego dnia zwolnił Van Gaala. Holender powiedział potem, założono mi pętlę na głowę i wprowadzono na publiczną szubienicę. Plotki o zwolnieniu słyszał jeszcze przed meczem, gdy rozmawiał z żoną i to ona przeczuwała nadchodzącą burzę. Manchester tuż przed Pucharem Anglii zaczął częściej wygrywać i nawet wydawało się, że idzie w dobrą stronę. Ale znowu zabrakło cierpliwości. Van Gaal mówił potem, że Kloppowi zajęło 4 lata, zanim wygrał ligę, a jego wywalono po drugim sezonie. Wielokrotnie nazywał Manchester klubem komercyjnym, a nie piłkarskim, że tutaj nie liczy się kibic, nie liczy się jego duma, magiczne momenty i chwile triumfu po wygranych trofeach. Manchester może przegrywać, ale dopóki słupki szybują w górę, wszystko jest ok. Van Gaal wprost powiedział, że w poważnych klubach w strukturach zasiadają ludzie znający piłkę od podszewki, a w United za sznurki pociąga Woodward, człowiek o zerowej wiedzy na temat futbolu, który wcześniej pracował jako finansista. Wiele osób twierdzi, że problemy giganta nie zaczęły się od odejścia Fergusona w 2013 roku, tylko 8 lat wcześniej, gdy klub przejęła amerykańska rodzina Glazerów. Kupili klub niejako na kartę kredytową, zaciągając długi, a potem spłacili je, wyprowadzając gotówkę z klubu. Manchester United stał się kontem bankowym rodziny Glazerów, nie inwestował przez lata, żył dobrobytem i marką zbudowaną w erze Fergusona, cały czas wysprzedawał aktywa, jak chociażby Cristiano Ronaldo, który w Realu Madryt stał się gigantem na globalną skalę.
Manchester próbował zastąpić go Antonio Valencją, ale to nie był ten rozmiar kapelusza. Kupienie Gabriela Obertona i Birama Dioufa, dołożenie 29-letniego Michaela Owena na zasadzie wolnego transferu też pokazuje skalę dramatu. Ferguson słusznie wiele razy narzekał, że po sprzedaży Ronaldo nigdy nie dostał pieniędzy, żeby odbudować jakość składu. Glazerowie przyszli do klubu w 2005 roku, ale nawet dziś wokół Old Trafford można znaleźć nalepki pod tytułem Kocham United, ale nienawidzę Glazerów. Eskalacją gniewu był maj w 2021 roku, gdy protest fanów przed stadionem był tak duży, że trzeba było przełożyć mecz z Liverpoolem. Glazerowie przez dwie dekady regularnie wypłacali sobie dywidendy, nie inwestowali w ośrodek treningowy, czego wyraz dał Cristiano Ronaldo w słynnym wywiadzie u Morgana. Portugalczyk był w szoku, gdy wrócił na Old Trafford po 12 latach i zobaczył, że wszyscy poszli do przodu, a United dalej boksują w miejscu. Old Trafford na początku XXI wieku był jednym z najnowocześniejszych obiektów w Anglii, ale potem przez dwie dekady Glazerowie nawet go nie tknęli. Symbolicznym obrazkiem stał się przeciekający dach. Stadion ten zresztą został pominięty przy organizacji Euro 2028. W międzyczasie Liverpool potrafił wydać 200 milionów funtów na dwie trybuny na Anfield. Manchester City wybudował kosmiczny ośrodek treningowy, a Manchester dopiero po wywiadzie Ronaldo dostawił jeden budynek w swojej bazie. Zresztą rok temu miałem okazję być na jego otwarciu w Carrington, bo Manchesterowi bardzo zależało, żeby pokazać to w mediach. Niektóre osoby w klubie do dziś twierdzą, że dla Glazerów Liga Mistrzów nigdy nie była celem, bo powoduje tylko, że trzeba graczom wypłacać większe pensje i rośnie też ich siła kontraktowa. Dlatego najwygodniej jest trwać, być w Premier League, gdzie pieniądze w telewizji są największe, w miarę możliwości trzymać się europejskich pucharów i dalej czerpać zyski z tego, że markę Manchester United zna cały świat. Ludzie wychowani na piłce w latach 90. albo na przełomie wieków ciągle żyją mitami Beckhama albo Ronaldo. United mają jedną z największych baz kibiców na świecie, więc mogą się tak jeszcze bujać przez dekadę albo dwie. Problem w tym, że nowe pokolenia będą wybierać inne kluby, zwłaszcza że sportowy marazm trwa już ponad dekadę. Każdy rok takiej stagnacji cofa Manchester na planszy i powoduje, że bardzo trudno będzie to odbudować. Ostatnim trofeum wygranym w europejskich pucharach jest Liga Europy w 2017 roku za kadencji Jose Mourinho. Zdjęcie Portugalczyka z Paulem Pogbą, wówczas najdroższym graczem świata, miało być zapowiedzią czegoś wielkiego, ale dziś zarówno Jose, jak i Pogba są na marginesie. To samo można właściwie powiedzieć o Manchesterze. Co ciekawe, Mourinho zaraz po tym, jak w 2016 roku objął klub z Old Trafford, powiedział znajomym, że przyszedł do miejsca, które jest bardzo staromodne i bardzo biurokratyczne, że praca tutaj to coś więcej niż tylko praca nad zawodnikami.
To nie przypadek, że w narracji o kryzysie Manchesteru często wracają tematy dziwnych, bardzo sztywnych zasad, które panują w tym klubie. Mourinho na przykład na początku swojej pracy usłyszał, że jeden z zawodników nie może skorzystać z hydroterapii w basenie rehabilitacyjnym w Carrington. Nie może, bo taką sesję musi nadzorować ratownik, a ten właśnie skończył swoją pracę od 9 do 17. Mourinho nawet gdy chciał zmienić biurko w swoim gabinecie, to musiał pisać pismo do klubu, a te musiało być zatwierdzone przez kilka osób. Trwało to tygodniami. Identycznie było z koszulkami, które chciał rozdać znajomym. Każda taka koszulka musiała być rejestrowana przez klub. To był właśnie Manchester ery Glazerów. Z biegiem lat wielu zawodników potwierdzało te słowa. Zlatan Ibrahimowicz powiedział, że z zewnątrz wydawało mu się, że przychodzi do potężnego klubu zorganizowanego na tip-top. Rzeczywistość była jednak inna. Zlatan nazwał to mało zamkniętą mentalnością. Absurdem było to, gdy Zlatanowi potrącono z konta 1 funta, bo wypił sok owocowy w hotelu podczas zgrupowania. Raz nawet został poproszony o pokazanie legitymacji klubowej na parkingu, bo przyjechał w nietypowych godzinach i chciał pokopać sobie na boisku treningowym. Absurdem było to, że ludzie w klubie nie chcieli go wpuścić. Zlatan cytował to w ten sposób. Opuściłem szybę w samochodzie i powiedziałem do ochroniarza: słuchaj przyjacielu, przychodzę tu codziennie od miesiąca i jestem najlepszym piłkarzem świata. Jeśli mnie nie poznajesz, to znaczy, że powinieneś zmienić pracę. W tym klubie po prostu nic nie funkcjonowało. Nie było łączności pomiędzy poszczególnymi trybikami. Kultura pracy, dążenia w jednym kierunku zbudowana przez Fergusona po prostu upadła. Woodward był tak nieporadny na rynku transferowym, że przegrywał kolejne licytacje, jak na przykład o Johna Stonesa, gdy ściągnęło go City. Identycznie było z Renato Sanchezem, odkryciem Euro 2016, którego ostatecznie kupił Bayern. Mourinho mimo pracy w dziwnych warunkach wygrał Puchar Ligi i Ligę Europy. W drugim sezonie był wicemistrzem Premier League, choć strata do Manchesteru City wyniosła aż 19 punktów. Coraz głośniej było o syndromie trzeciego sezonu, zwykle najgorszego w karierze Mourinho, bo tak wyglądało to w Chelsea w Realu. Za Mourinho Manchester źle rozpoczął nowe rozgrywki, a Paul Pogba głośno kwestionował defensywne nastawienie Portugalczyka, co tylko pogorszyło jego relacje z trenerem. To w trzecim sezonie Mourinho przegrał z Tottenhamem aż 0-3 i żądał szacunku od krytykujących go dziennikarzy. Pokazywał wtedy trzy palce, przypominając, że nie jest gościem z przypadku, bo wygrał wcześniej 3 tytuły Premier League. Do historii przeszło jego buńczuczne zdanie: ja sam wygrałem więcej tytułów niż 19 trenerów ligi razem wziętych. Niestety wyniki Manchesteru nie popychały tej drużyny do przodu. 20 października 2018 roku w meczu z Chelsea Ross Barkley wyrównał w 96 minucie gry. Jeden z asystentów ekipy The Blues przebiegł obok Mourinho, pokazując mu pięść, co wywołało ogromny gniew. Trener Manchesteru zaczął gonić go aż do tunelu, potem wrócił na murawę i znowu pokazał trzy palce kibicom Chelsea.
W sumie w sezonie 18-19 wygrał tylko 7 meczów ligowych na 17 możliwych. Został zwolniony 18 grudnia, a kibice Manchesteru znowu poczuli się, jakby kręcili się w kółko. Kiedy 2 dni wcześniej Czerwone Diabły przegrywały z Liverpoolem 1-3 w ostatnim meczu Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer oglądał ten mecz z synem w rodzinnym Kristiansund. Tak się złożyło, że 3 dni później był już w ośrodku treningowym Manchesteru. Klub widział w nim tymczasowe rozwiązanie. Gościa z dobrą energią, który miał wrzucić trochę luzu do spiętej szatni. To wtedy zyskał choćby Paul Pogba, dla którego było to nowe otwarcie. Francuz znowu zaczął grać jak maszyna, a Solskjaer wygrał 14 na 17 pierwszych meczów. Gary Neville żartował nawet, że Norweg powinien dostać pomnik za to, w jaki sposób ograł PSG w Lidze Mistrzów. Odrobił wtedy stratę 2 goli, podniósł się na trudnym terenie w Paryżu, a kluczową bramkę strzelił w 94 minucie Marcus Rashford. To z tamtego spotkania pochodzi ta oto fotka Erika Cantony, Alexa Fergusona i Ole Gunnara Solskjaera. To była po prostu odmieniona drużyna, wreszcie z niesamowitą mentalnością. Tak dobra i rokująca na przyszłość, że Woodward zrezygnował z planu pozyskania Mauricio Pochettino. Solskjaer, który miał być opcją na chwilę, dostał 3-letni kontrakt. Niestety wkrótce jego dopadł marazm. Równo rok po tym, jak zaczął pracę, Manchester był 8 w tabeli. W sezonie 2019-2020 grał słabo, ale w drugiej połowie rozgrywek pojawił się Bruno Fernandes, a wraz z nim dobre wyniki i kolejna nadzieja na zmianę. Manchester zajął trzecie miejsce w tabeli, ale ciągle miał 33 punkty straty do Liverpoolu i 15 do City. W następnym sezonie przegrał finał Ligi Europy z Villarrealem, nie dokonując żadnej zmiany aż do setnej minuty. Solskjaer przegrał w karnych, dostał jeszcze szansę w kolejnym sezonie, ale jesień okazała się rozczarowaniem. United mieli ogromne ambicje, bo pozyskali Rafaela Varana, Jadona Sancho i Cristiano Ronaldo. Dużo było dyskusji o tym, że ten skład wreszcie powinien konkurować z City z Liverpoolem. Niestety znowu skończyło się śmietnikiem historii. Pół roku był tu Ralf Rangnick, budujący grunt dla nowego trenera, który miał przyjść latem. Pojawił się oczywiście Erik ten Hag, wówczas trenerska bestia z Ajaxu Amsterdam. Ale Holender bardzo szybko przekonał się, że wymagania w Premier League są inne niż w Eredivisie. Tym razem nie atakował z pozycji underdoga. Miał drużynę, na którą w 3 sezonach wydał ponad 600 milionów funtów. I mimo wygrania Pucharu Ligi i Pucharu Anglii, nikt nie powie, że przywrócił Manchester na szczyt. Holender zapamiętany zostanie z kłótni z Ronaldo albo z Sancho. Z tego, że w wywiadach był oderwany od rzeczywistości, poza tym napychał kieszenie holenderskim agentom. Ściągał ludzi z Ligi Holenderskiej jak zagubiony i totalnie beznadziejny Antony, kosztujący prawie 100 milionów euro. Kiedy spojrzy się na te ostatnie 10 lat Manchesteru, to naprawdę na rynku transferowym często działali bez mapy. W 2018 roku Ole Gunnar Solskjaer opowiadał w klubie o 17-latku z norweskiego Molde, którego można było ściągnąć za 5 milionów euro.
Oczywiście nic z tego nie wyszło, a ten 17-latek wkrótce stał się piłkarskim potworem i strzela gole w Manchesterze, ale po niebieskiej stronie. W przeszłości w podobny sposób Manchesterowi obok nosa przechodzili Declan Rice albo Jude Bellingham. Stare powiedzenie mówi, że ryba psuje się od głowy, a głową na Old Trafford był w ostatnich latach Ed Woodward. To on pociągał za finansowe sznurki, ale kiedy odszedł w 2022 roku, strategia rekrutacyjna Manchesteru nie poszła do przodu. W grudniu 2023 roku znowu powiało optymizmem, bo pakiet mniejszościowy w Manchesterze wykupiła grupa Ineos, należąca do Jima Ratcliffe'a, jednego z najbogatszych ludzi w Wielkiej Brytanii. Ratcliffe obiecał, że przejmie zarządzanie operacjami piłkarskimi klubu, że to on od teraz będzie miał największy wpływ na to, co dzieje się z zespołem z Old Trafford, ale kibice Manchesteru w tych ciemnych chmurach nadal szukają choć odrobiny słońca. Plusem Ratcliffe'a jest to, że mówi wprost: Manchester stał się przeciętny, potrzeba radykalnych zmian. Te radykalne zmiany to choćby brutalne cięcia finansowe wewnątrz organizacji, dotykające tak podstawowe rzeczy jak darmowe lunchboxy dla pracowników. Skasowano też imprezę świąteczną, zmniejszono roczne dofinansowanie dla Stowarzyszenia Kibiców z Niepełnosprawnościami. Ucięto też ambasadorski kontrakt dla Alexa Fergusona, który przez dekadę był wyrazem podziękowania za to, jaką markę zbudował legendarny trener. To jest w sumie absurdalne, bo z drugiej strony Manchester przed początkiem sezonu przedłużył umowę z Erikiem ten Hagiem, przez co potem przy zwolnieniu musiał zapłacić jemu i sztabowi 10 milionów funtów. Kolejnym przykładem chaosu jest ostatnie zwolnienie Dana Ashwortha, na którego Manchester wcześniej czekał 5 miesięcy. Teraz zwolnił go po równych 5 miesiącach, bo Ashworth coraz głośniej dawał wyrazy dziwnych praktyk na Old Trafford. Na przykład był w szoku, jak tak wielki klub może w tak małym stopniu opierać się na danych. Chciał zatrudnić zewnętrzne firmy, ale tutaj pojawił się opór Ratcliffe'a. Odnośnie Ratcliffe'a nadal nie wiemy, czy facet, który osiągnął sukces w branży petrochemicznej, jest w stanie przełożyć to na działanie w klubie piłkarskim. Bo tutaj nie zawsze 2 plus 2 daje 4. Ratcliffe w ciągu roku zbudował nowe struktury, nową grupę decyzyjną, ale z czasem tych kucharek zaczęło być za dużo i na tym też poległ Ashworth. To nie on, a Omar Berrada dogadywał transfer nowego trenera Rubena Amorima. Zresztą Ashworth już drugiego dnia pracy Portugalczyka wziął sobie wolne. Ogólnie to naturalne, że za wyniki klubu odpowiada trener i to on często dostaje prętem po plecach. Manchester przerobił ich aż 7 od czasów Alexa Fergusona, ale w tym klubie jasno widać, że trener bez odpowiedniego wsparcia i zbudowanych schematów nie jest w stanie wyciągnąć kolosa z bagna. Niewiele klubów generuje takie zainteresowanie jak Manchester United. Nie ma wielu miejsc, gdzie presja i głód zwycięstwa jest tak ogromna, a to po prostu paraliżuje przy pierwszym złym ruchu. Dlatego klub z Old Trafford w poprzednim sezonie zajął dopiero 8. miejsce. Nie gra w Lidze Mistrzów i coraz mocniej oddala się od elity. Ruben Amorim jest już po pierwszych potknięciach i doskonale wie, że to będzie trudniejsza robota niż ktokolwiek przypuszczał. I tutaj postawię kropkę. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Dzięki za wszystkie łapki w górę i widzimy się przy następnych filmach. Pozdrawiam.